A więc hej, cześć, witajcie, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj no zapowiem wam kilka oczywiście nowości, jakie dojdą w następnej aktualizacji Dead by Daylight. Stworzyłem oczywiście miniserię, jaka będzie opierać się właśnie na takich DBD newsach. Mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba i że jakieś tutaj oczywiście newsy wam przypadną do gustu, że będziecie wszystko się szybciej dowiadywali. Ci, co trochę żyją pod kamieniem i oglądają akurat mój kanał, to no, dowiecie się o wiele więcej. Oczywiście jeszcze przed rozpoczęciem zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zalajkowania filmu, ponieważ mnie to bardzo wspiera, was to nic nie kosztuje, a tyle procent osób mnie jeszcze nie subskrybuje i naprawdę no zróbcie to, bo to jest ponad 90% człowieki, ja nie wiem, co jest z wami, no przecież tyle osób bez subskrypcji to trochę słabo, no nie? No więc no, <laughs> możecie to zrobić oczywiście. Napiszcie jeszcze w komentarzu, czy wam właśnie co to będzie się podobało w tej oczywiście aktualizacji, jaka wyjdzie już za niedługo. Oraz co byście w niej zmienili, czy po prostu jest wszystko dobrze. A ja by też bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc tak, pierwszym newsem, jakim oczywiście wam tutaj dam, jest mapa. A mówię tutaj o mapie Haddonfield, jaka oczywiście była wyłączona przez około 3-4 miesiące. No oczywiście ja się też strasznie domagałem tej mapy, ponieważ bardzo fajna mapa, która została wyłączona na długi okres czasu i praktycznie nikt nie wiedział, co się z nią dzieje. Jednak były tam właśnie pogłoski odnośnie reworka albo po prostu naprawianie błędów. Jednak właśnie doczekaliśmy się najlepszego, czyli reworka Haddonfield. Teraz wygląda naprawdę o wiele, wiele lepiej. Powiem tak, no takiej zmiany się nie spodziewałem, takiego reworka mapy. Może jeszcze inne mapki będą jakieś zreworkowane, albo po prostu zreworkowali tą mapę, ponieważ chcieli, nie wiem, jakiś szacunek dać do oczywiście partnerów, z jakimi mają właśnie to Haddonfield, czyli właśnie Michael Myers, no nie? Więc jeżeli będziecie chcieli się ganiać z Myersem na lepszych terenach, to <laughs> będziecie mieli teraz do tego okazję. Następnymi dwoma faktami są Terradiusy dwóch nam znanych dobrze postaci, Legion oraz Ghostface. Ghostface miał normalny Terradius, Legion z tego co pamiętam to chyba też. I teraz właśnie te postacie doczekały się własnych nowych muzyczek do Terradiusa. No i no, posłuchajcie sobie sami.
No i tak naprawdę to tyle z tej nadciągającej aktualizacji, tyle tylko wiemy tak naprawdę. Jeżeli coś oczywiście pominąłem, możecie napisać w komentarzach, ci co właśnie są bardziej na bieżąco z tym. A jeszcze tutaj chciałem powiedzieć o evencie, jaki oczywiście się wydarzy już w czerwcu, ponieważ zostanie wtedy dodany nowy killer do DBD oraz nowa mapa, czyli Springtrap, a mapa Fazbear's Fright. Myślę, że to dla fanów FNAFa będzie oczywiście bardzo dobrą informacją. Już to oczywiście było wiadome od piątku, z tego co pamiętam, ponieważ zostało to potwierdzone przez jednego z pracowników Dead by Daylight, więc możemy już się w czerwcu spodziewać Springtrapa oraz Fazbear's Fright. Mam nadzieję, że ich umowa będzie jak najdłuższa, ponieważ no oczywiście wiele osób chciało Springtrapa w DBD, a to naprawdę się spełniło, więc no, cieszę się bardzo. No i tak naprawdę to wszystko, co aktualnie wiemy. Nie wiemy za bardzo, co chcą potem jeszcze dodać, czy coś będzie jeszcze w następnej aktualizacji. Oczywiście możecie też sobie sprawdzać kody do DBD na darmowe Bloodpointsy oczywiście. Po prostu wpiszcie DBD codes i macie już wszystkie kody, jakie są po prostu, no te, które działają. No i tak naprawdę to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i cześć!